Hejka, słuchajcie, dzisiaj wam pokażę ten odpieniacz z firmy MAXSPECT M J S K osiemset. Na samym początku wyjmę go, bo jeszcze nawet go tak naprawdę nie sprawdziłem. E, nie składałem go. Tego modelu akurat. Tutaj mamy książeczkę z gwarancją. Dobrze, to sobie zachowam. Ale piękny. Wow. Już mi się podoba. Dobra, może zrobimy to tak. Pudło przełożę i będę wszystkie elementy wykładał tutaj. Po kolei rozpakowuję wszystko. Kabel, zasilacz do sterowania, kontroler, rurka do powietrza, tak mi się wydaje, pompy, czujnik przelania się e, kubka. No i teraz zabezpieczony jest fest. Naprawdę jest zabezpieczone pudełko. Jeszcze takie... No ale fajnie zabezpieczony jest. Zajebiście. Odpieniacz zabezpieczony. Jeszcze tutaj po bokach to. Kolejne zabezpieczenie. O, taki gigant. <laughs> Ale kubek. Fajny jest. Słuchajcie, wygląda bardzo, bardzo estetycznie. Piękna maszyna. Jest naprawdę piękny. Podwójna pompa. Ale kawał odpieniacza.
Zaraz jak kubek się ściąga w tym odpieniaczu. A, tutaj jest jeszcze taśma, widzę, zabezpieczająca odnośnie kubka. Klej nie zostaje <laughs> w momencie odklejenia taśmy. Jakaś taka specyficzna ta taśma jest. Pewnie tak została skonstruowana, żeby tutaj nie było żadnych śladów po niej. Po tej taśmie kubeczek. Gigantyczna pokrywka kubka. Znaczy gigantyczna, no duży jest odpieniacz. Wiadomo, są większe. Są i nawet większe ode mnie. Ale ten naprawdę jest bardzo duży i... Teraz tak, jak ściągnąć kubek w nim? Aha. I to wszystko. <laughs> A ja się wgłówkuję po prostu. Nie wiadomo jak produkuję. Wystarczy podnieść do góry i kubek mamy ściągnięty. Takie cztery jakby zabezpieczenia przed tym, żeby te body... E, zaraz ja z bliska wam pokażę. Spójrzcie na to. On ma tutaj cztery takie jakby zawleczki, które wystarczy przekręcić w taki sposób. Nie no, to jest naprawdę rewelacyjne rozwiązanie. Cztery zawleczki i podnosimy do góry całe body. Rewelacja. Hops. Piękne body. Wszystko jest bardzo fajnie spasowane. Łatwo się wszystko wyciąga. Tutaj przyznam się, że to troszeczkę sobie wcześniej pomogłem. No bo sprzęt wiadomo, wszystko musi być też spasowane. Powiem wam, że jestem tak zachwycony yy, na razie yy, odnośnie tego odpieniacza. To jest pierwszy odpieniacz chyba w mojej historii, gdzie akwarystyką morską się zajmuję około dwunastu trzynastu lat. Yy, odpieniacz w pięć minut rozłożony. Jest po prostu banalny. Jest tak prosty, tak przyjazny użytkownikowi. Teraz tak, wyjmiemy tą pompę.
Nie no, mistrzostwo. Już odpieniacz jest zdemontowany. Z tego co widzę w środku, zaraz tutaj jest pokazane jak <laughs> już to, to, to po prostu już wszystko. Jesteśmy e, na etapie pierwszego elementu, czyli e, wirnika e, igiełkowego. <laughs> Ale super, kurczę. Patrzcie na to. Odpieniacz już jest rozłożony do pierwszego elementu. Tutaj mamy uszczelki, trzeba ich pilnować. O, mają swoje miejsce, z tego co widzę. Tutaj nachodzą na takie... Zaraz ja pokażę też z bliska to. Tak wygląda wirnik z bliska. Tutaj mamy takie dwie podkładki z dwóch stron, bo mamy w nim dwa wirniki w tym odpieniaczu. O, już jest odpieniacz po prostu rozebrany do e, pierwszego elementu. Tutaj tak, jest bardzo fajna rzecz też. Wylot. Może ja wyżej zrobię aparat. A może coś takiego. Eee, wylot e, z kubka. To jest taki jakby grzybek do wyjęcia. Montujemy to. No i urobek, e, urobek, który nam się zgromadzi w kubku. Mamy możliwość wylania tego tym oto zaworkiem. To też jest bardzo fajne, bo nie trzeba zawsze tego kubka ściągać. Nie zawsze jest czas na to, żeby go wyjmować i myć. Więc y, bardzo fajna opcja. Kolejna sprawa to jest regulacja. Bardzo fajna, przyjemna. Ułatwiająca życie też. Wylotu z odpieniacza. Wow. Tutaj też e, nawiążę do tego, jak ostatnio byłem e, w jednym miejscu i po prostu kręcisz, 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 a tam niewiele się zmienia, a tutaj po prostu dotykasz tego i w tym odpieniaczu i to działa bardzo szybko, skutecznie. Kolejna rzecz to jest e, zintegrowany tłumik z body.
Kolejnym krokiem będzie montaż czujnika w razie przelania kubka. Aha. I to tyle w temacie. I to tyle w temacie. Już mamy zamontowany czujnik. Też bardzo fajna sprawa. W momencie, kiedy kubek się zaczyna przelewać i nam wszędzie to chlapie, to myślę, że to też ułatwi życie. Naprawdę. W szczególności jak mnie często nie ma, gdzieś tam wyjeżdżam. Dobra, i co? I zostało po prostu podłączanie do kont- kontrolera. Czyli tak, kabelek od czujnika. Bardzo intuicyjnie to wszystko wygląda. Kabel od pompy. Chyba tak. Dobra. I jeszcze jeden kabel zasilający. Kabelek zasilający. Zasilacz z firmy Maxspect. Czyli producent też wykonał zasilacz do tego odpieniacza. Nie jest to jakiś tam inny. Bo tak często gdzieś gęsto jak się kupuje, to takie wypadki też są, ale nie, to nie jest czymś złym tak naprawdę. No i kabelek do gniazdka. Słuchajcie, cały odpieniacz yy, już został przeze mnie złożony. Kontroler, wszelkie kable. Pomysł jest taki, że wykorzystam akwarium z firmy Maxspect. Zaraz wypełnię je wodą, tylko upewnię się, ile trzeba tej wody minimum, aby wprowadzić pompy do pracy. Wezmę wody trochę z akwarium swojego. Dobra. Odpieniacz znajduje się już w akwarium.
Tutaj sobie taką niewidzialną kropeczkę zaznaczyłem około e, dwudziestu centymetrów. No i co? Wezmę wodę po prostu z mojego akwarium, ale jeszcze inaczej zrobię. Wiecie co zrobię? Trochę nakarmię to akwarium. No i przed pracą odpieniacza, jeszcze zanim wezmę wodę, trochę nakarmię to akwarium. Tak konkretniej. O, produktem z firmy Reef Scorpion Fish. Całą wodę już zalałem do akwarium. Wodę użyłem, e, tak jak wspomniałem, z mojego akwarium ozdobnego. No i co? Uruchamiam. Zrobiłem sobie troszeczkę przerwy, obiad, kawka, spacerek i patrzę, że odpieniacz już zaczął robić robotę. W kielichu e, już znajduje się jakaś zawartość urobku. Jeszcze taka bardzo ważna sprawa, tutaj jest taka uszczelka. I pamiętajcie, aby ta uszczelka na kablu była frezem do góry, bo jak zrobicie do, mm, do dołu, no to wtedy body nie zamkniecie dobrze. Znaczy się zamkniecie, ale będzie tutaj taka szczelina, którą będzie uciekała woda. No i nie będzie w body ciśnienia. Po prostu piana będzie na przykład, nie wiem, do tego miejsca i sobie nie ustawicie jej, żeby była wyżej. Nie będzie podnosiła. Ja teraz tak y, parę słów powiem, pod takie podsumowanie z mojej strony. Wyłączyłem właśnie odpieniacz. Zalety. Przede wszystkim duży kubek, bardzo pojemny. Y, tutaj tak, odnośnie kubka, wężyk, którym, o tutaj ten wężyk, który możemy spuszczać zawartość kubka, na pewno ułatwi nam czyszczenie tego kubka. E, coś, co uratuje nam pewnie nieraz życie. E, czujnik w razie przelania. Precyzyjna regulacja wylotu odpieniacza.
Bardzo prosta konstrukcja. Odpieniacz naprawdę jest intuicyjny. Te zawleczki to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Nie tylko zawleczki, wszystkie elementy po prostu e, super się e, montuje, jak i zarówno demontuje. No i co jeszcze tutaj takiego bardzo ważnego? Kontroler, karmienie, możemy sobie ustawić sześćset sekund, odpieniacz się wyłączy. E, możemy regulować też mocą tego odpieniacza za pomocą kontrolera. E, do tego też ten wskaźnik napełnienia. Nie no, naprawdę to jest profesjonalny sprzęt. E, będę się cieszył, bo jeszcze mam dwa takie A D sześćset u siebie w lokalu tym sprzętem. No i tyle z mojej strony, trzymajcie się. Dzięki za obejrzenie materiału. Siema.